Jeśli ktoś chce mieć samochód marki Jeep, ale niekoniecznie z tego powodu, aby jeździć nim gdzieś po nieutwardzonych drogach, najlepszym wyborem może okazać się model Avenger, czyli mały crossover. Ma on kąt natarcia i rampowy dwadzieścia stopni, kąt zejścia trzydzieści pięć stopni i prześwit dwadzieścia centymetrów, więc wstydu nie ma, ale w wersji, którą pokazuję, to znaczy ze stukonną hybrydową benzyną z napędem na przód i przy długości nadwozia czterysta osiem centymetrów, jest to zdecydowanie propozycja przeznaczona głównie na asfalt i gdzieś do miasta i w jego okolice i w takich warunkach radzi sobie naprawdę ok. Silnik jest odpowiednio dynamiczny jak na takiego malucha. Można toczyć się w korkach tylko na prądzie, automatyczna skrzynia jest płynna, a obsługa przystępna. Problemem tego modelu jest głównie cena, bo egzemplarz topowo doposażony jak ten, który prezentuję, kosztuje aż sto sześćdziesiąt dwa tysiące złotych i taka konfiguracja nie ma za wiele sensu, na przykład z masażem foteli czy skórą, ale przy rozsądniejszej wersji za około sto dwadzieścia do stu trzydziestu tysięcy, jeśli komuś podoba się charakter tego modelu, to można zwrócić na niego uwagę, o ile ktoś nie szuka możliwie taniego auta tego typu. Przy czym warto zaznaczyć, że podaję ceny katalogowe, aktualnie na ten model obowiązują spore rabaty.